Czy jesteś gotowa zbadać gorącą energię seksualną, jaką może zaoferować płomień bliźniaczy? Dziś zanurzymy się w najintymniejszą i najbardziej intensywną więź, jaka istnieje, gdy oboje partnerzy całkowicie się sobie oddają. Nawet najlżejszy kontakt może wywołać prawdziwy wir emocji. Proste przytulenie, dotyk dłoni, a nawet potężna myśl mogą służyć jako głębokie zaproszenie. Ale jakie są znaki potwierdzające tę synergię? Zidentyfikowałam 7 znaków, które pokazują, że otrzymujesz energię seksualną od swojego płomienia bliźniaczego. Ten film jest niezbędny dla tych, którzy chcą pielęgnować płomienną pasję i upewnić się, że ich relacja nigdy nie zgaśnie. Pierwszym znakiem jest intensywność pragnienia seksualnego. Prawdopodobnie doświadczyłaś już namiętnych relacji wcześniej, ale gdy odkrywasz swojego płomienia bliźniaczego, zdajesz sobie sprawę, że pragnienia znacznie przewyższają twoje oczekiwania. To wynika z głębokiej identyfikacji duszy między płomieniami bliźniaczymi, dwiema połówkami tej samej duszy, które zostały rozdzielone na pewien czas, aby mogły rozwijać się indywidualnie. Gdy się zjednoczą, pojawia się niezrównana potrzeba stworzenia intymności. To tak, jakby najmniejszy bodziec mógł rozpalić twoją energię seksualną do maksimum. Nauka próbowała odkryć tajemnicę tej intensywnej atrakcji, ale nie znalazła jeszcze zadowalającej odpowiedzi. Seks między płomieniami bliźniaczymi wykracza daleko poza prostą fizyczność, dotykając głębokiej wymiaru metafizycznego. Można z pewnością stwierdzić, że płomienie bliźniacze są przeznaczone do ponownego spotkania i przeżywania pasji, która przekracza czas i przestrzeń. Tak więc, te impulsje manifestują się w sposób potężny, często nieodparty. Nie można mówić o płomieniach bliźniaczych, nie wspominając o tej fizycznej i emocjonalnej atrakcji, która tworzy chwilę doskonałej harmonii. Ta intensywna energia seksualna może manifestować się na różne sposoby, w snach, przez uporczywe myśli, a nawet poprzez telepatyczne dotyki. W zależności od Twoich darów duchowych, możesz odczuwać niektóre z tych znaków w bardziej lub mniej wyraźny sposób. Niemniej jednak prawdopodobnie zauważysz wszystkie te znaki, nawet subtelnie, w miarę jak zbliżasz się i rozwijasz intymność ze swoim płomieniem bliźniaczym. Wszystkie te dary będą stopniowo się rozwijać. Nie staraj się przyspieszać procesu, ciesz się każdą chwilą.
Prawdziwa miłość nigdy nie jest w pośpiechu. Drugim znakiem jest częstotliwość erotycznych snów. Częste marzenia erotyczne z twoim płomieniem bliźniaczym to wyraźny znak silnej więzi między tymi dwiema połówkami tej samej duszy. W tych snach pasja i intymność manifestują się w intensywny sposób, wzmacniając pragnienie i przyciąganie do ukochanej osoby. Te sny to nie tylko chwilowe fantazje, ale częste, realistyczne przejawy, które wydają się bardzo fizyczne. Gdy kundalini się budzi, jeśli nie jesteś zaznajomiona z tym terminem, pozwól, że wyjaśnię. Kundalini często opisywana jest jako kosmiczna energia, która śpi u podstawy kręgosłupa, w okolicy czakry podstawowego. Jej przebudzenie to głęboko transformujący proces, który zachodzi dzięki specyficznym technikom medytacji, jogi, a nawet praktykom energetycznym i seksualnym. Kiedy ten szlak zostanie otwarty, będziesz miała uporczywe myśli o niezapomnianych intymnych momentach z twoją drugą połówką. W końcu, fizyczna atrakcyjność do płomienia bliźniaczego jest głęboka i niezaprzeczalna, często wykraczająca poza pożądanie cielesne, przekształcając się w potężną więź energetyczną. Jeśli pragniesz mieć jeszcze większą kontrolę i koncentrację nad tymi energiami, zostaw komentarz poniżej, aby stworzyć zaangażowaną społeczność osób, które podzielają ten sam cel, odkrywać bardziej intymne i znaczące treści, przenosząc cielesną relację między tobą a twoim płomieniem bliźniaczym na niezbadane poziomy przyjemności. Dzięki dyscyplinie i wiedzy będziesz mogła o wiele lepiej ukierunkować te impulsje. Krótką radą, zanim przejdziemy do kolejnego tematu, nigdy nie zapominaj o utrzymaniu otwartej komunikacji z twoim płomieniem bliźniaczym na te tematy. Może się to nie wydawać ważne, ale robi to ogromną różnicę w budowaniu i kierowaniu tymi myślami. Czwarty znak. Odczucie kontaktu telepatycznego. Kontakt telepatyczny to potężny i intensywny znak, który wiele płomieni bliźniaczych doświadcza na swojej drodze. Ta głęboka duchowa więź wykracza poza fizyczne zmysły, pozwalając każdemu odczuć obecność drugiej osoby, nawet jeśli nie są w tym samym miejscu fizycznie. Tego rodzaju komunikacja niewerbalna nie jest wyłącznie zarezerwowana dla płomieni bliźniaczych, ale to właśnie między nimi ten typ połączenia dusz jest najsilniejszy i najbardziej obecny. Manifestacje mogą być różnorodne, na przykład intensywne ciepło w części ciała, jakby druga osoba cię dotykała lub obejmowała. Możesz odczuć delikatne mrowienie na skórze, jakby palce twojego płomienia powoli muskały twoje ciało. Nawet lekki nacisk w konkretnej strefie może sygnalizować to zdalne połączenie.
Wizje odgrywają również ważną rolę w kontakcie telepatycznym. Oprócz możliwości dosłownego odczuwania dotyku ukochanej osoby, jesteś w stanie zobaczyć ją przed sobą, jakby była hologramem. Nie ma znaczenia, czy w trakcie tych wizji ta osoba cię dotyka, przytula czy głaszcze, ważne jest, abyście oboje byli w doskonałej harmonii, niezależnie od tego, gdzie się znajdujecie. Oprócz potwierdzenia, że rzeczywiście jesteś w pobliżu swojego płomienia bliźniaczego, kontakt telepatyczny przynosi również poczucie komfortu. Nawet gdy nie jesteście fizycznie razem, nie martwisz się tym, co druga osoba robi lub nie robi. Zaufanie jest tak silne, że myślisz tylko o spotkaniu i o momencie, kiedy to nastąpi, jeśli Bóg pozwoli. Kiedy tylko poczujesz, że twoja miłość dotyka cię z daleka, wyraź swoją wdzięczność. Jeśli to możliwe, zarezerwuj kilka chwil w cichym miejscu, aby poświęcić całą swoją uwagę temu momentowi. Piąty znak. Odbicie języka ciała. Odbicie języka ciała może być subtelnym, ale niezwykle potężnym znakiem głębokiego połączenia między płomieniami bliźniaczymi. Ta niewerbalna synchronizacja pokazuje energetyczną i emocjonalną harmonię, która łączy te osoby. Zjawisko to występuje, gdy dwie osoby nieświadomie odzwierciedlają ruchy i postawy drugiej. To jak cicha taniec, w którym ciała komunikują się bez potrzeby słów. Wyobraź sobie, że wykonujesz codzienną czynność, a nagle oboje jednocześnie pochylacie głowy, to doskonały przykład działania odbicia języka ciała. Skrzyżowanie nóg w ten sam sposób lub wykonywanie podobnych gestów podczas rozmowy również wchodzi w ten scenariusz, nawet jeśli postawy są różne. Przedłużony kontakt wzrokowy również jest częścią tego odbicia. Spojrzenie może się intensywnie i głęboko połączyć, przekazując wiele emocji bez potrzeby formułowania zdań. Ale dlaczego to się dzieje? Istnieje kilka znanych przyczyn, z których jedną jest rozwijanie empatii, czyli zdolności do wczuwania się w drugą osobę. Im silniejsza empatia, tym większe szanse na rozwój tego rodzaju niewerbalnej komunikacji w trakcie ich życia. Całe zaufanie i intymność, które budują dzień po dniu, wzmacniają komunikację między duszami, umożliwiając częstsze manifestowanie tych odbić. Użyj swojego ciała, aby komunikować się z płomieniem bliźniaczym. Chodzi nie tylko o seks, ale o zestaw wyrażeń, które, jeśli są odpowiednio pielęgnowane, mogą wzmocnić więź i zapobiec poważnym komplikacjom. Szósty znak. Słuchanie głosu telepatycznego.
Innym naprawdę niezwykłym znakiem w podróży płomienia bliźniaczego jest doświadczenie słuchania głosu telepatycznego. Ta forma niewerbalnej komunikacji, niezwykle głęboka i intymna, pozwala duszom połączyć się na wyższym poziomie, przekraczając fizyczne i mentalne bariery. W skrócie, możesz usłyszeć, co myśli druga osoba, nawet jeśli nie jesteś w jej pobliżu. To tak, jakbyście byli bezpośrednio połączeni linią telefoniczną, zdolni do przesyłania informacji z jednego końca na drugi bez szumów czy zakłóceń. To nie jest zwykła intuicja. Możesz zrozumieć wiadomość z pełną klarownością, jakby była wynikiem twoich własnych uczuć i myśli, ale w głębi duszy wiesz, skąd pochodzi ta energia. Płomienie bliźniacze mogą odczuwać emocje drugiej osoby, jakby były ich własne. Jest to szczególnie ważne w trudnych lub wzruszających momentach, zapewniając wzajemną obecność i wsparcie o każdej porze dnia, gdziekolwiek się znajdują. Ponadto głos telepatyczny może przynieść interesujące objawienia dotyczące Twojej duchowej podróży. Nigdy nie jest dobrze ignorować tych wiadomości, ponieważ możesz stracić wielkie możliwości, jeśli nie zaufasz swoim instynktom i własnej intuicji. To niesamowita część podróży między wami, zdolna do tworzenia duchowych wszechświatów wyłącznie dla was, gdzie możecie rozmawiać o nowych doświadczeniach, które możecie przeżyć razem. Nie martw się, jeśli jeszcze nie rozwinęłaś tej zdolności w swojej relacji, niektórzy potrzebują więcej czasu niż inni, aby osiągnąć swój prawdziwy potencjał w tym zakresie. Siódmy znak. Eksplozja chemii. Siódmy i ostatni znak w podróży płomienia bliźniaczego to eksplozja chemii, która różni się od wszystkich innych. To intensywne i elektryzujące połączenie nie ogranicza się jedynie do fizycznej atrakcji, ale objawia się jako siła magnetyczna, która łączy te dusze. Wiele osób opisuje to zjawisko jako szok, prawdziwy wybuch energii życiowej zdolny do podnoszenia duchów i inspirowania kreatywności pary w trakcie ich najbardziej intymnych przygód. Osoby duchowe doskonale wiedzą, że kiedy płomienie bliźniacze spotykają się po raz pierwszy, odczuwają niemal namacalne poczucie rozpoznania i wzajemnej atrakcji. W przeciwieństwie do tradycyjnych relacji, ten entuzjazm nie gaśnie z upływem czasu. W przypadku płomieni bliźniaczych kontakt fizyczny jest naprawdę elektryzujący, zdolny do generowania odczuć ciepła, energii, a nawet dezorientacji. Obie życia splatają się jakby magicznie, z przypadkowymi zbieżnościami i synchronizacjami, które wydają się nie mieć oczywistego wytłumaczenia, ale obie strony doskonale rozumieją, co się dzieje. Jednak ważne jest, aby zaakceptować intensywność tego połączenia, aby płomienie mogły odkryć swój prawdziwy potencjał.
Dzieje się to naturalnie, gdy idą przez życie ramię w ramię, pokonując razem wyzwania, które pojawiają się na ich drodze. Kluczowe jest znalezienie równowagi między pasją a rozsądkiem, aby ta eksplozja chemii mogła się manifestować. Zbyt duże skrajności z jednej lub drugiej strony mogą prowadzić do nieporozumień i zupełnie niepotrzebnych komplikacji. Umiar powinien być zakorzeniony w ich umysłach. Wyzwólcie swoje najpierwotniejsze instynkty, kiedy jest to stosowne, a nie tylko wtedy, gdy macie na to ochotę. Na koniec pamiętajcie, aby ufać procesowi. Podróż ma znacznie większe znaczenie niż szybkie dotarcie do celu. Im bardziej przyjemna jest ta wspólna wędrówka dusz, tym lepsze i bardziej satysfakcjonujące będą wasze wspólne chwile. To wszystko na dzisiaj. Chcielibyśmy wiedzieć, którzy z naszych subskrybentów dotarli aż tutaj. Zostawcie komentarz poniżej, aby nasz płomień nigdy nie zgasł. W ten sposób wszechświat zrozumie, że istnieje wiele paliwa, które może zasilać waszą relację, a ta energia przetrwa przez wiele lat. Mam nadzieję, że podobał się wam ten materiał. Pozostańcie z Bogiem i do zobaczenia w naszym następnym filmie.